<laughs> Hej, witajcie na poddaszu. Celebracja stu subskrybentów. Jest to niesamowity sukces dla mnie. I z tej okazji, i chciałbym powiedzieć, że to był mój pomysł, ale to był pomysł Ani oczywiście, zrobić coś dla Was. I Ania mówi stu subskrybentów, sto polecajek. <laughs> Zrobię to, ale wydaje mi się, że z moim gadulstwem sto polecajek naraz to jest parogodzinny film i, <laughs> i, i nikt by tego chyba nie oglądał, pomimo że może i polecajki są super. <laughs> Dlatego podzielę to na powiedzmy pięć części. Zrobię pierwszą dwudziestkę teraz, a w przyszłym tygodniu następną. Polecać będę wszystkie rzeczy, które mnie w jakimś tam stopniu poruszają, poruszyły. Od książek, filmów, seriali, gry. Mam nadzieję, że z tych dwudziestu chociaż jedna wam, wam coś da i, i będziecie mogli powiedzieć, o, mam, mam to od Jacka. <laughs> Będzie mi bardzo miło. Zaczynamy. Akurat tą listę, pierwszą dwudziestkę, sporządzałem tak luźno, bez sprawdzania jakichś moich YouTube'ów, Spotify'ów. Po prostu co mi przyjdzie, co mi przyjdzie do głowy, od razu zapisuję. I numerem pierwszym, a najważniejsze, kolejność oczywiście jest zupełnie przypadkowa, ale w sumie bardzo się cieszę, że pierwszą rzeczą, którą chcę tutaj polecić, jest piosenka zespołu Daft Punk, Giorgio by Moroder. To jest numer z płyty Random Access Memories. Koncept tego numeru jest w ogóle genialny, że wszystko zaczyna się od kliku, czyli bicia metronomu. Nie mogę Wam powiedzieć nic więcej, naprawdę zachęcam do, do sprawdzenia. Drugą rzeczą stosunkowo jest odkrycie, powiedzmy, ostatnich lat dopiero, ale jest to zespół Queen i kawałek Cool Cat. Może będziecie zdziwieni na początku, ale jak to przeskoczy, to, to nie daj Bóg wkręci Wam się w głowę. <laughs> Trzecia rzecz, lekki switch, żeby nie było tylko o muzyce. Serial Good Place. Fenomenalny. Jakby, jakby ładnie zachęcić. A, a bardzo mi zależy, żebyście włączyli. Omyłkowo bardzo zła osoba, która miała trafić do piekła, trafia do Good Place. Niech będzie, że to jest niebo. Ale no właśnie, już kontrowersje <laughs> odpalać. Szybki powrót do muzyki. Pozycja czwarta. Zespół The Marias, I Don't Know You. Usłyszałem to w Hiszpanii lata temu.
W sklepie z piżamkami, nie pamiętam, Oysho? <laughs> Najlepszy czas. Od razu zszazamowałem i do dzisiaj jeden z moich ulubionych zespołów. Oj. Na pewno byłem za mały, żeby mieć tą płytę i, <laughs> i budować swoją osobowość na niej, ale numer z płyty Redmana, takiego rapera, płyta nazywa, nazywa się Malpractice, Diggy Duck albo Diggy Diggy Duck. Jest to drugi numer z płyty. Uff. Po dziś dzień jedna z moich ulubionych płyt rapowych. Says. Numer, który poznałem przez Father John Misty, co mnie zaskoczyło, bo wydawało mi się, że znam wszystko Beatlesów. E, może gdzieś ten numer skipowałem, e, albo nawet go nie... Pff, nieważne, nie będę się tłumaczył. <laughs> Ale numer Beatlesów Happiness is a Warm Gun. Progresywni Beatlesi. Tak to zostawię. Siódemka definitywnie jest to numer, e, jak ktoś chce przykozaczyć. O Jezus, <laughs> przyznam się szczerze, nigdy tego nie zrobiłem, ale, ale słyszałem kogoś, kto zrobił. <laughs> Ale serio. Jimi Hendrix, wi- wiadomo, ma ten numer Voodoo Child, nie? Bardzo popularny, ale na tej samej płycie jest numer Voodoo Chile i jest to napisane C H I L E. I jest to bardzo wolny blues, on trwa z dwanaście minut. Fenomenalna sprawa, naprawdę fenomenalna sprawa, słychać jak, jak cały zespół jest w tym, w tym groove'ie. Hmm. Ósmą pozycję dajemy dla Metalliki. Numer, który był singlem z płyty, z płyty, z płyty, który był singlem z płyty Hardwired to Self-Destruct, a numer nazywa się Moth into the Flame. Puh. Lubiłem ten numer zawsze, ale na koncercie teraz w Warszawie, co był. Pozycja dziewiąta na szybko, bo albo robię o tym czterdziestominutowy filmik, albo nic nie mówię i tylko mówię nazwę. Zelda Breath of the Wild. Serio. No, no nie. Nawet nie ma co zaczynać. Jeżeli z tych stu pole... Inaczej. Z tych stu polecajek na pewno top trzy to jest Zelda Breath of the Wild. A pamiętajcie, polecam filmy, książki, seriale. No, jak można polecić grę w towarzystwie tak zacnych rzeczy? Otóż można. Połowa, dziesięć. Po polsku. Oki. Numer Sprzedałem się. Mam trzydzieści pięć lat, zaraz trzydzieści sześć i można powiedzieć, że nie mam czasu. Kiedy, <laughs> kiedy, kiedy coś mnie nie chwyci od razu, raczej jestem taki dąsający się i e, dobra, nie rozumiem tego. Może miałem taki, taki moment na początku tego numeru, bo faktycznie zaczyna się jakimś takim intro, które nie jest do końca związane z piosenką. No ale tańczę teraz jak?
jedenaście to taki lekki twiścik, bo to mój ulubiony zespół Red Hot Chili Peppers, ale numer jest z odrzutów z czasów, w którym nagrywali właśnie z Joshem Klinghofferem, a nie z, już z Frusciante, to czyli to gdzieś powiedzmy dwa tysiące dziesiąty, jedenasty. Numer In Love Dying. Nie wiem, tworzy taką niesamowitą aurę ten, ten numer i jest naprawdę ważny. Super, jest naprawdę super. Wiadomo, no, <laughs> dwanaście, dwanaście, wiadomo, Tim Kendrick, <laughs> ale numer z Section osiemdziesiąt, czyli to jest jego tam jednej z pierwszych, jednego z pierwszych projektów, Blow My High. Wczoraj mnie capnęło, jechałem autem i włączyło się. Mówię, pff, nice, świetny numer. trzynaście to jest David Bowie, Moonage Daydream. W ogóle cała ta płyta Davida Bowiego, um, Rise and Fall of Ziggy Stardust and Spiders from Mars? <laughs> Dokładnie ta. Jest y, naprawdę nietuzinkowo fenomenalna. Jeżeli można tak o czymś powiedzieć, jest, jest przewspaniała. A Moonage Daydream kojarzy mi się jeszcze z um, takim coverem właśnie zespołu The Last Shadow Puppets, w którym jest Alex Turner i Miles Kane. Eee... Piękny numer. W ogóle David Bowie. czternaście. I na chwilę wracamy do Polski. To jest chyba mój ulubiony artysta. Cofam. To jest mój ulubiony artysta polski. Jest to Piotr Schmidt, a k a. Ten Typ Mes. Uważam, że to jest jeden z ostatnich artystów, którego na każdy projekt czekam, to jest raz, ale dwa, zawsze dostanę coś, co mnie zaskoczy. Mam wrażenie, że ten człowiek jest synonimem rozwoju artystycznego. Naprawdę, cały czas jest coś, coś innego. Ja jestem onieśmielony, naprawdę onieśmielony Mesem. Słuchamy go z moim przyjacielem Dawidem od, o Jezus, od Flexipu bym powiedział. I przez całe dwa cztery siedem, e, Alkopoligamię, a, ale numer, numer po prostu tak fenomenalny, tak genialny. To jest Sam siedzę tu, z zapisków typa. Aranżacja instrumentalna tego, jak kiedyś wspominałem przy Freddiem Gibbsie, że jest taki fenomen, kiedy, kiedy jak są żywe instrumenty, to może, może artysta się gdzieś tam Miesza w nie. A są artyści, którzy są nad tym wszystkim i są silni w tym, co robią. I to jest Mes. W numerze Sam siedzę tu. To chyba, to chyba moja najdłuższa polecajka <laughs> z tego, ale naprawdę uwielbiam Mesa. piętnaście to jest multipolecajka, bo i soundtrack, i, i film, i zdjęcia, i aktor. E, wszyscy są godni polecenia. Więc tak, przepiękny Jude Law, przepiękne zdjęcia, przepiękny soundtrack do filmu Alfie. Jeden z moich ulubionych i jeden chyba z najważniejszych filmów dla mnie. E, myślę nawet, że może ukształtował jakiś mój poziom estetyki. Tak jak sobie analizuję, jakie tam są zdjęcia i, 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 i... Oj, nie będę w to wchodził. Na to naprawdę powinien być osobny filmik. Soundtrack komponował Mick Jagger. Taki tam grajek. Alfie. szesnaście to jest polecajka, którą ja dostałem od bardzo ważnej osoby. Jest to Duke Ellington z Johnem Coltrane'em In a Sentimental Mood. Jest to jazz, więc przynajmniej ja zawsze podchodzę z lekką ostrożnością do, do tego gatunku muzyki. Od pierwszej nutki, um, od pierwszej nutki jest to, jest to numer wyryty w moim sercu. Posłuchajcie, no serio. siedemnaście. Chyba trzeba trochę tak jak z Zeldą zrobić tutaj. Twin Peaks. W weekend planuję wrzucić film o atencji, ogólnie o skupianiu się i dlaczego ciężko nam się skupić um, na jednej rzeczy typu czytaniu czy, czy, czy nie wiem, e, oglądaniu filmu. I przynajmniej tak mi się wydaje, że jakbym może dostał Twin Peaks teraz, a nie miałbym takich rekomendacji, jakie miałem, a miałem, <laughs> miałem rekomendacje. No niech będzie, że miałem rekomendacje, ale to był bardziej taki szantaż, że jak nie obejrzę, to coś. <laughs> Tak, Twin Peaks jest bardzo, bardzo dziwny, ale no ja to, ja uwielbiam, kiedy, kiedy, kiedy twórca wodzi mnie trochę za nos i daje mi, daje mi, w zasadzie zadaje cały czas pytania, a nie daje mi odpowiedzi. Albo daje, ale one są gdzieś schowane. Twin Peaks. osiemnaście. Toto Africa. <laughs> Nie hejtuję tego numeru, żeby była jasność. Wiadomo, że jest przeorany, ale nie hejtuję go. Ale nie Toto Africa, tylko Toto Georgie Porgy. <laughs> Możecie mi zaufać i po prostu sobie puścić ten numer. Naprawdę, to jest tylko ciepełko. Mm. Przedostatni numer, dziewiętnasty. Jeff Buckley. Lover, You Should Have Come Over. Mm. Jeff Buckley to jest y, definitywnie ktoś, z kim należałoby się zmierzyć i, i poznać go, bo Nie będę spoilerował. Nie będę nic spoilerował. Jeff Buckley, Lover You Should Have Come Over. Um, chyba mój ulubiony głos męski. Ostatnia pozycja, pozycja dwudziesta i aż wstyd, że dopiero na dwudziestej pozycji jest książka. Postaram się, nie żebym czytał milion książek rocznie, ale trochę ich czytam, więc postaram się gdzieś je zaimplementować w następnej dwudziestce. Ale na tej pozycji jest książka Ethana Crossa Intuicja, wewnętrzny głos. Widziałem przez przypadek gdzieś wywiad z nim i, tłuma- i opowiadał on o, o tikach, tikach nerwowych um, Rafy Nadala, tenisisty. I raczej jak, jak widziałem te jego tiki, to wyobrażałem sobie, że to jest coś negatywnego. Um, a on to trochę inaczej wytłumaczył i, i w tych tłumaczeniach trochę zareklamował swoją, swoją książkę, no i oczywiście kupiłem ją od razu. Bardzo lekka lektura, ale otwierająca oczy i głowę na pewno. Okej, pierwsza dwudziestka za nami. Jeszcze raz dziękuję, dziękuję, dziękuję Wam bardzo za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze. Jeżeli ktoś nie subskrybuje, to, to zachęcam. <laughs> Zachęcam, po prostu zachęcam, bo może coś ciekawego e, dla siebie tutaj znajdzie, odkryje, czy zakwestionuje siebie. Coś, co jest bardzo ważne, uważam, w dzisiejszych czasach. No i co? <laughs> Następna dwudziestka już w przyszłym tygodniu. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo dużo sił mi to daje. Sam fakt, że się odważyłem mówić ym, do kamery i nie sprawia mi to takiej dużej trudności, nie, nie kreuję siebie na, na kogoś, kim nie jestem. Po prostu powstała taka platforma, gdzie mogę się podzielić jakimiś swoimi refleksjami czy rzeczami, które mnie, mnie poruszają i jest to super. Naprawdę dało mi to dużo siły i, i wy mi dajecie dużo siły. Także jeszcze raz naprawdę z całego serca dziękuję i do zobaczenia.